Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję za to, że jesteś, za to, że znajdujesz czas, aby tutaj wspólnie ze mną się spotykać. Dziś chciałbym, żebyśmy porozmawiali na temat właśnie, którym jest tajemnica rezonansu, abyśmy razem odkryli tą tajemnicę. No dobrze, zacznijmy od początku. Co myślisz, mówiąc miłość? Co czujesz, mówiąc miłość? Jakie emocje tobie towarzyszą? I czym dla ciebie jest w ogóle miłość? Wiesz, mamy takie trzy podstawowe rodzaje tak naprawdę miłości. Wyróżniamy miłość erotyczną, miłość przyjacielską oraz agape. I właśnie o tym trzecim rodzaju miłości chciałbym, abyśmy dziś wspólnie porozmawiali. Agape, miłość niebiańska. Miłość do prawdziwej miłości. Miłość, która nie oczekuje. Miłość, która po prostu płynie. I to jest właśnie to, że gdy zrozumiesz, że to ty jesteś tą miłością, tym światłem, to zaczną otwierać się przed tobą drzwi do pełnej obfitości. I teraz to wszystko może ci się wydawać naprawdę dość takie śmieszne, nierealne, no bo jak to jest, że niektórzy ludzie osiągają swoje cele, żyją szczęśliwym, wspaniałym życiem, a inni nie? Jak to jest, że niektórzy bardzo zamożni ludzie, gdzieś tam mogłoby nam się wydawać, że są bardzo jakby skrupulatni w drodze do osiągania swoich celów. No jak to się wszystko wydarza, tak? I widzisz, to jest tak, że oni po prostu kochają swoje cele i obdarzają je ogromnym uczuciem. To jest ta siła, która sprawia, że nasze cele, nasze intencje stają się realizowane. Jedyną rzeczą, jaką tak naprawdę powinieneś, powinnaś zrobić dla siebie, to pozwolić właśnie płynąć miłości. Płynąć miłości przez całe swoje ciało oraz całe swoje życie. I oczywiście będą zdarzały się lepsze i gorsze momenty w twoim życiu. W moim również się zdarzają. I to są najlepsze momenty do ćwiczenia miłości, do bycia w tym właśnie wyjątkowym uczuciu. To jest właśnie taka zależność, aby nie uzależniać swojej miłości od przedmiotów, ale po prostu pozwalać jej płynąć. Gdy kochasz po prostu swoje życie i siebie takim, jakie jest, gdy otaczasz się swoją miłością, otwierasz się na coraz piękniejsze doświadczenia. A gdy będą zdarzać się te mniej przyjemne, to nie sprawią one, że po prostu gdzieś zapomnisz o tym, co dla ciebie jest ważne. Aby kochać, nie musisz być, słuchaj, świętym, oświeconym, nie musisz wyrzekać się również swoich emocji. O. <laughs> I to jest właśnie ten moment, w którym tak, ja również jestem bardzo czasami sprawdzany. Weź swój ogonek, proszę, i odejdź, tak. <clears throat> Dobrze. Nie musisz właśnie tłumić swoich emocji, nie musisz się ich wyrzekać. Jedyne, co powinieneś zrobić, powinnaś zrobić dla siebie, to je zaakceptować i otoczyć się swoją miłością. Pozwolić, aby właśnie twoja miłość płynęła przez całe twoje życie, tak? I widzisz, każda myśl, każde słowo, każda emocja jest właśnie wibracją. Wibracją, którą wysyłasz do wszechświata. Złość, gniew, zazdrość, to wszystko to również są nasze wibracje. I możesz przejąć odpowiedzialność właśnie za to, na jakiej skali będziesz się poruszać. Bo jeśli w twoim życiu przeważają właśnie smutek, złość, lęk, strach, no to będziesz automatycznie znajdować się na tym najniższym poziomie wibracji. Ale gdy zaczniesz kochać, po prostu kochać i być tą miłością, to twoja wibracja zacznie się podnosić, a wraz z nią zaczniesz osiągać właśnie to, co kiedyś wydawało ci się jeszcze niemożliwe do osiągnięcia. I widzisz, to jest właśnie w ten sposób, że tak samo jak radio nadaje na odpowiednich częstotliwościach, odpowiednich falach, tak samo i my dostrajamy się do odpowiednich wibracji. Wibracji, które przyciągają do naszego życia to, co najlepsze.
I zauważ właśnie, że gdy radio jest dobrze dostrojone, no to odbiera fantastyczne dźwięki, dobre dźwięki, gra muzyka, nie ma żadnych szelestów czy jakichś zakłóceń, tak? I tak samo jest z nami. Gdy będziesz wibrować na tym poziomie miłości, gdy zaczniesz kochać, gdy agape rozgości się w twoim życiu na dobre, zauważysz, że również wibrujesz na zupełnie innym poziomie. Ja też miałem ostatnio taki dość, że tak powiem, trochę zwariowany okres, no ponieważ dla osoby, która prowadzi przedsiębiorstwo swoje, ostatnie wszystkie zmiany były no, dość intrygujące, bym powiedział, w naszych przepisach podatkowych. I oczywiście to wszystko również gdzieś tam się mogłoby negatywnie zacząć odkładać w moim ciele. Jednak widzisz, w momencie, gdy kochasz, to nie skupiasz się na tym, co jest negatywne, a wręcz przeciwnie. Szukasz i generujesz pomysły, które pomagają ci jakby wyjść tym wszystkim wyzwaniom naprzeciw. I tego właśnie chciałbym Ci dzisiaj życzyć, żebyś potrafił się zakochać w sobie, w swoim życiu, żebyś podniósł swoje wibracje i abyś właśnie dzięki tym podniesionym wibracjom potrafił generować kolejne pomysły, które zaprowadzą Cię ku najlepszej wersji Twojej przyszłości. Bardzo Ci dziękuję za to nasze spotkanie. Jeśli jesteś zainteresowany coachingiem, serdecznie zapraszam do kontaktu. Możesz mnie również odwiedzić na moim Instagramie oraz na moim Facebooku. Także wszystkiego dobrego, dobrego dnia. Cześć!